Witajcie moi drodzy, jedziemy na pole z agregatem, czyli uprawić pod kukurydzę. Czyli tak, robimy to pole, gdzie było zaorane na zimę, czyli tam kukurydza po kukurydzy. No i zobaczymy, czy da radę w tej uprawie bezorkowej, gdzie te samosiewy ponownie odbiły i czy nie będą się te redliczki zapychać. No to widzimy się na polu. Jesteśmy na polu, rozłożony agregat. Wczoraj trochę się bawiliśmy koło domu i ta włóka jest opuszczona na minimum. Zobaczymy, czy nie będzie za bardzo pchało ziemi. Jedziemy na nawigacji. Nie za szybko. Efekt bardzo fajny. Tutaj dodatkowo trzeba nadmienić, że jest bardzo ciężka ziemia, także fajnie. Straciliśmy jeden wałek, no ale po prostu to już był uszkodzony. Da radę bez niego jechać, no to po prostu jedziemy. Redlice się wyczyściły z farby, także teraz idzie dużo lepiej. Na początku, gdzie one były jeszcze, po prostu nie miały tej ślizgości, gdzie ta siła tarcia była zbyt duża, no to po prostu szło jak po grudzie. No ale się wytarły i teraz działamy. Gdzieniegdzie się przepycha, gdzieś jakiś, może jakieś też rozłogi perzu się trafiają, czy na przykład, wiecie, korzenie kukurydzy. Aczkolwiek na dłuższą metę to się nie odblokuje, gdzieś trafi na jakąś góreczkę, tak jak tutaj, po prostu się odblokowuje. W zasadzie pole mamy już prawie skończone. Taki problem właśnie, że na tych dwóch polach, znaczy drugim polu od brzegu z jednej i z drugiej strony, nadmiar ziemi się trochę pcha. No i teraz przypuszczam, że przód agregatu idzie za głęboko. Chcieliśmy zaczepić go na górny zaczep, ale niestety na zaczep automatyczny nie wchodzi. No i tak muszę go trochę podpierać na kołach. Tam, gdzie ziemia jest ciężka, bardzo ciężka, jest wszystko ok. A na tej lekkiej, bardzo lekkiej ziemi niestety tak to wygląda. Efekt, no super można powiedzieć. No, Gdyby nie to, że właśnie za kołami, no niestety te koła z tyłu trochę ugniatają. Trochę to koryguje, no tutaj jest lekka ziemia. O, troszeczkę do góry, bo już widać, że się pcha. Może być też przyczyna taka, że no wiadomo, koła troszeczkę ugniatają i powiedzmy te środkowe pola idą, czyli powiedzmy te trzecie pola od skraju idą płytko, no to te idą głębiej, to się pcha, ale znowu te środkowe pola ani razu jeszcze mi się nie zapchało. Także sam nie wiem. No tutaj jak taka ziemia ciężka, no to wszystko jest ok. Zęby fajnie jakby szły płycej. Jest tam jakieś pokrętło, ale czy one to wypłyca? Kąt zębów kręciłem, kręciłem po 20 obrotów i wizualnie nic się nie zmieniało, no także kwestia jeszcze może dzisiaj porobię po prostu, a jutro na spokojnie będę kombinował gdzieś na podwórku. No i widzicie, no i się tutaj właśnie cały czas na tych drugich polach od skraju zapycha. O, gdzie troszeczkę bryłki, grudki, no to one częściowo się wyczyszczą, bo trochę powiedzmy bardziej skacze. Jesteśmy w miejscu, gdzie były te samosiewy zboża, czyli uprawa bezorkowa po poplonie. Jak widać, agregatem da radę robić, czyli tutaj płytko. Też niestety musimy trochę regulować na kołach. Czasami nam się przepycha. I największym problemem właśnie, zobaczcie, tutaj jest, nam się trochę przepycha na lekkiej ziemi, ale gdzieś, gdzie kawałek bryłki jest, ten agregat samoczynnie się czyści, tak jak teraz widzicie. No i myślę, że całkiem tutaj fajnie. Robimy gdzieś na 3 cm. Także teraz, później nawozy i przed siewem jeszcze raz na taką głębokość lub troszeczkę głębiej, gdzieś może na 5. Zobaczymy. Także ten test wychodzi jako tako, aczkolwiek mówię, cały czas musimy tutaj panować nad regulacją głębokości. No i niestety podpieramy trochę na kołach, no i tutaj lekkie ślady zostawiamy z agregatem. No i znowu troszeczkę nam się napchało między redlicami. Wjeżdżamy w miejsce trochę cięższej ziemi. No i tutaj zęby się czyszczą. No i tak lecimy cały czas. Tutaj może skończę te pole i pojedziemy tam, gdzie jest raczej cięższa ziemia. Tych samosiewów jeszcze więcej. No i zobaczymy, jak tam będzie szło. No to do zobaczenia. Ok, rozkminiłem docisk. Teraz widzimy, że cały agregat pracuje. Po prostu trzeba było wziąć na tą opcję docisku i na swobodny spływ oleju i po prostu cała konstrukcja opadła i zaczął on pracować. Od razu ciągnik ma dużo lżej, dużo mniej się zapycha, także robota idzie zdecydowanie lepiej.
I nawet tutaj widzicie, jest dość mocno zielono i tutaj jakoś nie są to zbyt mocne przeszkody do skutecznej uprawy. Tutaj była łąka, także trochę kęp trawy i tutaj akurat może w tym miejscu troszeczkę się zapychać. No, chwilowo troszeczkę uniosę agregat. No i lecimy dalej. Idzie już zdecydowanie lepiej. Ok, mamy tutaj zrobioną tą uprawę gruberem. No, czyli takie bryłeczki i dość twardo, zaklepane deszczykiem. Tak to wygląda po przejechaniu agregatem. Niby bardzo płytko, ale trochę jest tutaj zrobione. Także może odkopiemy. Moment. Także gdzieś na te 6 cm działamy. No tutaj nawet trochę więcej, 6-8, także to w zupełności wystarczy. Taka uprawa nawet po kukurydzę, no to myślę, że będzie super. Trochę jeszcze później porozkminiamy, no ale mówię tutaj o, tutaj mamy podnoszenie, opuszczanie, w środkowej pozycji mamy składanie agregatu, a na pozycji u góry mamy docisk. No i tutaj mamy na każdej sekcji roboczej mamy tutaj docisk. O, widzimy, że one tutaj się schowały. No i tak tutaj trochę plują olejem, także też to będzie do remontu. Walczymy, żeby skończyć przed opadami deszczu. W zasadzie teoretycznie już powinno padać. Na razie nie pada. Tutaj już kończymy, no i tam jeszcze z 6 hektarów. Przedstawiłem wam wcześniej moje rozkminy odnośnie ustawienia agregatu. Dla niektórych pewnie mogą okazać się zabawne, ale tak się złożyło, że w zasadzie nigdy wcześniej z agregatem jako tako nie pracowałem. Gdy moją karierę powiedzmy na ciągniku przy pracach polowych rozpocząłem, to tam zawsze była orka i bronowanie, albo bezorkowo rzepak to gruber. A później zawsze jakoś to było tak, że dużo uprawy bezorkowej, no i zawsze był gdzieś ten agregat aktywny, także w zasadzie nigdy tego bronowania stricte nie było. Pracą agregatu nie było takiej potrzeby. No a teraz bawimy się też w uprawy kukurydzy, także właśnie do tej wiosennej uprawy zakupiliśmy. No, także mimo że było tutaj tylko zgruberowane ten międzyplon ozimy, samosiewów dużo, no i całkiem nieźle idzie. Tutaj gdzie, o, drugi raz jest robione, Tutaj tylko w takich przypadkach się zapycha. No, pracujemy na nawigacji, pochmurno, widzieliście tutaj drzewka, wszystko ładnie śmiga, także działamy. Wyłączamy. Też dużo lepiej się nawraca. Oczywiście ja tam przy nawrocie zawsze podnoszę całkowicie, żeby on się trochę tam wyczyścił, ewentualnie jak jakiś cynk, coś tam kawałek zielonego na nim się znajduje. Ale też w zasadzie gdyby nie, to nie byłoby takiej potrzeby. No. I działamy. W sumie na tamtej części pola najbardziej mi zależy, bo tam będą poletka kukurydzy i tak samo siewów jest najwięcej. I tak w pierwszej kolejności kamień był. Nie, wydawało mi się, dobra. Dobra, był, ale schowany. Tak, na tamtej części pola najbardziej mi zależy, żeby ją tutaj doprawić. No i... No ale już z tej strony zacząłem, no to działamy dalej. Paradoksalnie to najbardziej się zapycha na tej najlżejszej ziemi. Gdzie bryłki, te wszystkie sekcje tutaj trochę ładnie skaczą i powiedzmy tych problemów jest zdecydowanie najmniej z zapychaniem się. No tutaj zaraz jakaś cięższa ziemia na górce, no i zaraz też te sekcje gdzieś tam z tych samosiewów się samoczynnie podpychają. Nawigacja też fajnie tutaj działa, 0, 0, 2. No także bardzo fajnie. O, tutaj leciutka bryłeczka. No, tutaj z lewej strony już się wyczyściło i tutaj też się już czyści, także tak. No dobra, to widzimy się, mam nadzieję, na ostatniej części pola. I jesteśmy na ostatnim kawałku pola. Deszczyki nas ominęły, także działamy ostro. Można powiedzieć uprawa o zachodzie słońca. No i tutaj w zasadzie czym im dalej pracujemy, tym idzie lepiej. Tutaj tak samo. No i tutaj będą właśnie te poletka kukurydzy. Gdzie jest większa bryłka, zero problemu. Gdzie jest przez jakiś czas jedziemy na lżejszej ziemi, po prostu musimy czasami leciutko wypycić, żeby masa przeszła pod cynkami dołem.
Zestaw pracuje ładnie, cichutko. Nie wiem, czy wcześniej wspominałem. Wałek stracony praktycznie na pierwszym przejeździe. Bardzo duży kamień. Aczkolwiek tam już tak on był uszkodzony, także jest już w regeneracji. Mówię, dzisiaj tak się przemęczymy. Idzie całkiem nieźle, nawet bez tego wałka, także działamy. Dzisiaj nie popada, to jutro popada, a już czas najwyższy po prostu, żeby tutaj tą wstępną uprawę zrobić. O, tutaj trochę lżejszej ziemi, leciutko wybycimy i masa prześlizguje się łatwo pod zębami. No dobra, moi drodzy, kończymy robotę. Koło domu jeszcze zostało trochę do uprawy po rzepaku, także myślę, że tam też co nieco pokażę. No to... A więc udało się zrobić do końca. Deszczyk pada, także w samą porę. Składamy maszynę. No to co? Trzymajcie się. Na razie. Hej.